Hej wszystkim, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z siostrami Giana. I idziemy do światu ametystów, o ile się nie mylę tutaj. Mm. Co? Ej, no nie zdążyłam! A było o levelu z bossem, a ja jeszcze żadnego bossa nie miałam, ej. Ale ładnie, kurczę. Ła! Tak troszkę wiedźmińsko bym powiedziała. Hmm. Ej, zauważyłam, że ja nie potrafię zacząć odcinka. Naprawdę, zauważyłam coś takiego, że ja... Nie pod tym względem, że ginę. Biega mi tutaj bardziej o to, że jak mówię to witam wszystkich bardzo serdecznie, mi się wydaje, że ja mówię to bardzo niewyraźnie i sztucznie, nie wiem. Ja tak nie chcę, ale dziwnie mi się tak przywitać cześć. Zazwyczaj mówię witam wszystkich bardzo serdecznie <laughs> albo coś tego rodzaju. Albo cześć, tu Poziomka. Ej, myślałam, że już straciłam moją kolejkę. Matko, myślałam, że to będzie tak wolno jechać i już się chciałam zdenerwować. A tu będzie coś jechało zapasowego? Nie? A to przypał. Halo! O, super. Dzięki. Chociaż zjechałabym na upartego. Czy wy to widzieliście? Ej, teraz jestem chyba radioactive? Yes? Nie? Przypał. Dobra, hop. Okej. Siup. Cyk. Wow. Aha, dobra. O. U, a dobra, nic tam nie było i tak. Hmm, a ciekawe, ja tutaj robię na klawiaturze. Dobra. Nie było tematu? Chyba. Whee! Hop. O! Ej no! Nie mówcie, że... No, już myślałam, że od początku. Już bym się obraziła. Eee, uuu. <laughs> Znowu myślałam, że ginę. Whee! Ej, zauważyłam, że ja nie mam żadnych pieniędzy. Ja chcę moje pieniądze, kochani. Aha. Aha, to i tak działa. Ale ja chcę tutaj. Hehe. Wow, ale ciekawe. Że są... O, patrzcie, jak spada biedactwo. Hm. Ale się wycwaniła cwaniura, co? E?
Aha. No ja ci jestem głupia. Ja jestem jakąś porażką. Przepraszam, ale... Tak ładnie mi szło i co, i co, no i... No i jajco, o, żeby nie być wulgarnym. Nie wypada. No kuraki. Siup. No, dziękuję. I lecimy. Mhm. Ej, plusy są takie, że nie będę musiała tego wszystkiego zdobywać. Jest plus? Jest plus. Wszystko tutaj zdobyte, prawie mi gargulec spadł na głowę. Ale żyjemy. Fajnie. Życie jest spoko. <laughs> Fajnie, że znowu żyję. Dobra, jak coś, to się nie uratuje i tyle. O, ale się udało. Ej! Kuraki, no, ale przypał. Teraz widzę, co mnie ominęło. Eee, Łap, łap. Dobra, teraz zostało mi się ratować. Chociażby w taki sposób. Bo niby czemu nie? Dobra. Jakoś to wyszło. Może nie najbardziej perfekcyjnie, jakbym chciała, ale wyszło. Po co mi to? Ktoś mi powie? Aha. A, dobra, rozumiem. Ui. No kurde, ja... Jaka głupia jestem. Mi się, <laughs> mi się te przyciski tak mylą. Dobra, hop. No i lecisz, siostro. Bardzo mi się niewygodnie trzyma paluszki dla waszej informacji. Jak ja mogłam tam pójść na górę? Chyba tak. Dobra. Nie, ja tego nie chciałam. Eee. Myślałam, że to spadnie. Aha. Cool. Too cool for you. Mm, mm, dobra. Klawo. Może nie zginę. Nie zginęłam. Oj, teraz woda, jak cudownie. Woda urody ci doda, jak to mawiają.
Ale naszym siostrom nie potrzeba już więcej urody. I tak są śliczne na swój... Każdy im win... I tak są śliczne. Chociaż się różnią, to każda z nich jest piękna. Okej, okej. Okay. Oho, będzie walka o diamenty. Ja mogę sobie tak poczekać? O, nie, dobra. No ku... Kuraki! Aha, bo to zależy od której siostry. Dobra. Leć po krako, leć. Przepraszam, że jestem dla niej taka niemiła, ale rozumiecie. Ła, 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 ła. Dobra, i lecimy. Into the unknown. Dobra. Okej. Pytanie brzmi, czy ja tu nie chcę. Czemu to trwa nieskończenie dużo czasu? No nie. Ja nie chcę. Ale i tak się tutaj zapisał checkpoint. A, to już prze-, przerąbane. Już nie mogę wrócić? Ale to jest głupie. Głupie, bez sensu, nie zdobędę kasy, super. Rrr. Wiecie, myślałam, że będzie przynajmniej możliwość powrotu. To jest takie, a, koleżanko, nie ma tak łatwo, tylko jedna droga. Świnie, tyle mam do powiedzenia. Nie pozdrawiam ani trochę twórców tej gry. W tym, w tym momencie też. Kuraki. O, mogę tam chyba wrócić. To chyba ich pozdrowię jednak. Jestem świetna. Dobra, czy mnie cokolwiek... Nie. Liczę, że tam wrócę. Chcę wrócić do tej jaskini po wszystkie potrzebne mi diamenty. <laughs> Zrozumiano? O, fajnie. To się tam wrócimy. Bo ja chcę diament. Dawaj, dawaj siostra, siostra, dawaj, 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 dawaj. Super. Ale... Bo to jest śmieszne trochę. Tutaj po lewo. Dobra, po lewo. Tylko jak się tam dostać? Ja tam widzę coś. Ale dobra, pierwsze zobaczymy jeszcze, czy Tak jakby tutaj to było. Ale nie ma szans. Dobra, czyli trzeba sobie poradzić inaczej. Ui, zmieńmy w ogóle siostrę. Bo ona jest na tyle fajna, że w chwili zagrożenia może być hugokopterem i się uratować. <laughs> Jakie są zastosowania tej siostry? Jest hugokopterem, a co? A nic, tak pytam, okej. Tylko dajcie mi tej wody. I co, tam nic nie ma? Nie no. Tylko tam jest zatopione. Trafiony, zatopiony. Dobra, teraz jest mi jakoś milej, weselej, lżej na sercu, kiedy jest taka ładna pogoda, a jak... Okej. Nie wiem, czy my możemy się jakoś mniej więcej fajnie wrócić, czy tak niezbyt. I te martwe rybki, mniam. Dobra. No kurde, ej, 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 ej! Nie, nie. Uff. Dobra, nie jest tak źle, mogło być gorzej. Ale będę zwiedzać, oj, będę zwiedzać, bo... A ja mogę... Nie mogę atakować pod wodą, super. To brzmi jak wakacje życia. Cześć. Cześć, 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 cześć. Kurde, nawet nie wiem, gdzie jestem. Aaaa, teraz. <laughs> Jednak nie. Wow, to jest bardziej creepy. O matko, nie zauważyłam tej czaszki, ale ulga. Ale ulga, że ją jednak zauważyłam. Ej, w sumie jakbym tutaj wszystko zdobyła, to potem takie nawet legitne byłoby stracić życie, bo przynajmniej byłby checkpoint. A wy jak sobie radzicie w życiu? No! Dobra, jeszcze raz. Ej, widzicie, ja gram na easy. A jakie nerwy, no po prostu. Ej, dziś jest... Uuu, kiedy ja to nagrywam, mamy finał Euro. No to wy na pewno oglądacie to po czasie, ale sobie pomyślałam, jakie emocje dzisiaj będą. Jeny. Kochani, co to będzie? Powiedziałabym, za kim jestem, ale jeszcze przegrają i będziecie się ze mnie śmiać.
Nie wiem, czy... ch- Nie, ja się poddaję chyba. Nie. Nie, nie mogę się poddać. Ja nie jestem takim graczem. Pff. Ja nie jestem takim graczem, że się poddaję. Gardzę takimi, co się poddają. Mm, no, boję się wam powiedzieć, kogo będę obstawiać, kogo obstawiam albo komu kibicuję. E, dlatego, że mówię, ta drużyna potem przegra i będzie <laughs> hehe, przegrali, przegrali. Chyba nie dam wam tej satysfakcji. Odpuszczam. <laughs> Mówię pas. Mówię pas i rób ta, co chce ta. Ja uciekam. W sumie pójść przesmyk dołem, nie górą, kurde! Ostatni raz chyba. Ale wy się ze mną męczycie. Biedactwa wy moje. Przepraszam. I w ogóle muzyka się tak jakby ściszyła? Czy to już moja wyobraźnia? O. Ale denerwujący jest ten kulawy X na moim padzie. No. Nie pomaga mi to ani trochę. Czy tu mnie coś dosięgnie? I tutaj tak jakby można będzie ich śledzić? Nie wiem. Matko, <laughs> ja tego nie zauważyłam. Dobra, wiecie co, ja się poddaję. Przepraszam, ja tego nie zauważyłam. Ej, co ja mam? Dobra, spadam i tak stąd chyba, bo muszę. A, aha, dobra, bo to w tę mańkę. Nie ten przycisk poziom. O, to jest checkpoint, wow. <laughs> Coś się przydało. Nie wiecie co, akurat tak ten checkpoint miałam daleko, to aż mi się wracać tam nie chce. Dobra. I serio, muza mi się ściszyła. Jestem w bezpiecznym miejscu. <laughs> Ciekawe, ile będę mieć. <laughs> Już nie zgaduję.
Matko, kasztaniarze jedne! <laughs> Serio, to wygląda jak jakieś kasztany, to co spada. Już będę wyzywała, nie? Od kasztaniarzy. Dajcie mi... Matko, już myślałam, że wpadłam do jakiegoś kwasku. Checkpoint, super. Ej, to czekajcie, bo ja chyba tam muszę iść na dół. W górę. Możecie się zdecydować, twórcy ukochani. Twórcy, ja was tak kocham. Nie, nie chcę tam. Idziemy na dół. Zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi szlak. Wow, wow, wow. Ej, aż mi się duszno zrobiło. Ale jazda. <laughs> I ten zacinający się pad. Za co? O, super, dobra. Dobra. Przyna- przynajmniej... Wow. Przerażające. O! Dzień dobry. Zdążyłam? Chyba nie. O, uwaga, niektóre mają kolczatki. Mhm, dobrze, dobrze. Muszę pilnować erki. Mamy checkpoint. Nice. Dobra, wolę być tą siostrą. Kurde. Dobra, dobra, dobra. Pozioma, you are the best, you are the champ. <laughs> Dobra, to już jest śmiech e, rozpaczy. Dobra, to już jest dziwne, co ja robię. Co mnie... Okej. Ja ci, ja jestem jakaś, nie wiem, specyficzna. Mam dosyć tego ześlizgiwania się, ej. Okej. Tu jest kolczatka, to nie. I tu jest moja szansa. To jestem ja, pani klawiaturowa. Całe życie jesteś na klawiaturze. Kolejną serię już robisz na tym padzie, ale i tak. Kij ci z tego.
No i tak zginęłam. Co ja mam nią to zrobić? No pewnie. Dobra. Kładę pad na brzuszku. Hop, hop. Dobrze. Wyszło. Cyk. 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 Czyli mam rozumieć, że najlepszym sposobem jest poło- położenie pada na brzuszku. Nice. Mi podoba się to wyjście z sytuacji. Dobrze. Teraz proszę o checkpointa w tej chwili, bo nie ręczę za siebie. <laughs> Dziękuję. Ja już szczęśliwa. A co mnie tam? Uuu. <laughs> Diamenty. Okej. Siup. Aha, widzę. Aha. Cześć. No i gdzie teraz? Na górę? Muszę. Ale to mi się nie uda. To jest mój skok. Ha! Geniusz. <laughs> Wiecie, jaką ja strategię tutaj robię? To jest po prostu... A. O, aha. A! <laughs> Uciekamy, uciekamy, kurde, uciekamy! <laughs> Klawo. Spadamy od kasztaniarzy, do widzenia. Panu mu też dziękujemy. Here. Okay, I got this, I got this. Kurde. Żyję. Żyję, kurde, haha. No i co? Siu. Dobra, jest checkpoint. Aha. No i co mi to da? Co ja właśnie zrobiłam? Aha, widzę. Dziwne, skuteczne, super. Siup! Ja nie chcę do mordki. Dobra. I... Aha, takie coś, dobra, takie coś to mi nawet nie aż tak straszne, ale pewnie zaraz to zmieni jakiś bieg. Na pewno. Proszę ja was, ja zbyt dobrze znam tę grę, żeby ona była dla mnie jakaś szczególnie milusia. Can I zmienić siostrę? Nie? Dobra. Lepiej może nie. Dobra, zmieniam siostrę. <laughs> Bo, bo to mi mówią diamenty. Chodź tutaj ty. Jest checkpoint, kurde. Klawo. Nie wiem, jak ja to przeżyłam. Dobra, miałam ochronę, super. To jest ten moment, w którym ginę? Jeszcze nie! Checkpoint! Haha! Matko, a co to są frajerzy? No i co ja mam teraz zrobić? Myślałam, że ktoś mi wchodzi do pokoju. Dobra. Here. Dobra. Ja się, ale jak widzę już tę zieleń, to jakoś jest mi już łatwiej grać. To jest takie meta, meta. Dobra, gzujemy. Tyle mam do powiedzenia. Nie wiem, co tu się dzieje. I co ja... Aha, czekajcie. Ła! Dostał. Ale nad czym ja mam się tutaj skupiać? Nad wszystkim, kurde? No i idzie, kurde, borówka jakaś, żeby mnie zaatakować. Ale dobra, przynajmniej mam tutaj życiu. Jest dobrze. Siup. Ej, chyba oberwał? Jak ja mam go unikać? Przecież to jest jakiś pączek porąbany. I gdzie on wyjdzie?
I on musi być na ziemi. No i co mi zrobisz? Porąbany pączek. O matko, ja nie umiem uciekać. Teraz już... Okej, teraz już wiem, jak to w tej piosence chomiki śpiewały, co nie? Wszyscy znamy tę piosenkę. O, dobra, to jest to, po to jest ta plansza, to jest nawet sensowne, legitne. Muszę zmienić siostrę. Dobrze, ja, ja to ogarnę. Zacznijmy od tego, że siostra jak się zmienia, to ma... Czemu to mnie dotknie, kurde, wszystkim, co możliwe? No! No nawet tutaj, nawet tutaj. Jakie to jest uparte dziadostwo, no ja nie mogę. Też obrywam tym, serio? Dobra. Jakoś to oberw... Denerwuje mnie to, ja go smyrnę i mu się nic nie dzieje. <laughs> Ja będę tak narzekała cały czas. Nie mam na niego żadnego pomysłu. No właśnie. To jest najgorsze, że za tym drugim razem nie potrafię uciec. Nie wiem, muszę się jakoś kryć. Kto wie. Okej, okej, okej. Okej, okej. No i zginęłam. Oczywiście. Dobra, sprawdźmy to. Po coś te platformy są. Na przykład po to, żeby go nie uderzyć. A, głupia ja, za późno. I teraz co będzie... To i tak nie ma sensu. No, no właśnie. Mam. No i co? Ale jestem głupia znowu. Mm, się tak te przyciski mylą. <laughs> Nigdy go nie pokonam. I tak oberwałam, i tak oberwałam. Bo jakby inaczej.
Pozioma na spokojnie. A, mo- a może tak sobie zrób. O! Nie wiem, czy jak w ogóle zaatakowałam, czy nie. Przeżyłam to? Przeżyłam to. Mm. Ale i tak mam jedno życie, bo to są moje życie, a nie jego, prawda? Wiecie co? Ja się patrzę teraz tylko na górę. Za pierwszym razem mi to pomogło. Nie wierzę. Nie wierzę. O kurde. Jak pewnie widzicie, praktyka czyni mistrza. Jestem najlepsza, dałam <laughs> radę. Dobra, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go. A my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia. No i cześć.